We were built to explode. One for the road, run for your whole life.
Właśnie skończyła się akademia, pożegnanie trzecich klas.
Tak.
Jakieś pożegnalne słowo?
Do widzenia. A jeszcze coś? Jestem niezmiernie wdzięczny za możliwość uczenia się w tak znakomitej szkole. Dziękuję.
My bardzo chciałybyśmy podziękować naszej wspaniałej pani, wiem o tym, pani od chemii, pani Trzopek. tak?
Pani Marii Trzopek.
Tak,
zdecydowanie jest najlepszym nauczycielem w całym gronie pedagogicznym tego wspaniałego liceum. Wlała w nas naprawdę wiele trudu i wiedzę, którą nam przekazała, będziemy wykorzystywać każdego dnia, każdego jednego dnia.
tak, całe życie, myślę, że tak, całe życie. Także serdeczne dzięki właśnie składamy na ręce pani Marii Trzopek.
Tak.
I to są nasze zdecydowanie najlepsze wspomnienia z tej szkoły.
Tak, każda jedna lekcja była dla nas czystą przyjemnością.
Dokładnie tak.
Po rozdaniu już świadectw?
Tak, już na szczęście wszystko jest zaliczone. Teraz tylko matury przed nami i będziemy się bawić w następnym tygodniu.
Co na rozszerzeniu?
Matematyka, fizyka i angielski.
Wow. Po maturach jakieś plany?
No, jakieś są. Zobaczymy, jak pójdzie.
Jakieś wspomnienia jeszcze, jakbyś powiedział, z tą szkołą związane i czy polecasz młodszym wybór tej szkoły?
A to bezprecedensowo. Polecam wszystkim młodym, żeby przychodzili tutaj do Liceum Matejki i polecam nauczycieli. Są fajni.
Teraz mnożymy wszystko razy dwa, także oceny razy dwa, zachowanie razy dwa i wspomnienia razy dwa.
Ja w szkole wspominam bardzo dobrze. Bywały gorsze i lepsze momenty, ale naprawdę fajnie. Polecam każdemu.
Dokładnie, ja się mogę podpisać pod słowami siostry. Bywało różnie, ale super szkoła.
Było dużo wspomnień to bardzo fajnych, więc Paulina?
Na przykład jakieś, jak jeździłyśmy jeszcze, trenowałyśmy siatkówkę, to turnieje siatkarskie to było coś fajnego.
Młodszym, czy to z pierwszych, czy to z drugich klas, co powiecie młodszym uczniom i co powiecie tym, co dopiero teraz wybierają, zastanawiają się, gdzie chcą pójść po gimnazjum?
Systematyczna nauka, <laughs> to na pewno. No i polecamy bardzo tę szkołę.
Uczyć się, uczyć się i jeszcze raz uczyć się.
Jeszcze takie pytanie szybkie, tajemne. Podmieniłyście się kiedyś?
Tak.
Była z tego jakaś dobra ocena?
Oczywiście, że tak, z matematyki.
O, no to widzę, że...
Było tak, że przez pierwszą klasę Paulina była w innej klasie. I ona mi napisała matematykę, a ja była u niej na EDB.
Jakieś wspomnienia?
Wiele.
Na przykład?
Aha, najlepsze, tak?
Tak.
A więc będę bardzo miło wspominał nauczycieli oczywiście. Za tą trójkę pani Czajowska dziękuję serdecznie. I oczywiście no dyrekcję szkoły, super, taka jest, taka jest. I w ogóle atmosfera w szkole, super, no chyba że podpadniecie. To nie, no też jest w porządku. Też jest w porządku, jest super atmosfera.
Nawet jak podpadniemy, tak?
Nawet jak podpadniecie, ale nie róbcie tego.
Dobra. Widzę, że masz jakąś statuetkę.
Tak, dostałem.
Powiedz za co.
Szczerze powiedziawszy, to za całokształt twórczości artystyczno-rekreacyjno-sportowej, gdyż, jakby to powiedzieć, jesteśmy bardzo utalentowaną szkołą na wielu płaszczyznach, nie tylko naukowych, ale i sportowych. I nasza drużyna, w której którą miałem skromny wkład, wygrała wiele turniejów, wiele dyscyplin, a w jakich to wam nie powiem. No nie, w piłkę ręczną przeszliśmy do wojewódzkich. Wojewódzkich przeszliśmy. I w pływaniu, ja byłem dobry w pływaniu, znaczy przesadzam, ale zdobyłem jakiś tam medal. I jeszcze w koszykówkę.
Co się udało, powiedz?
Świadectwo ukończenia szkoły. To jest cel dzisiejszego dnia.
Pasek jest?
Na dupie. Przepraszam bardzo.
O, mamy dziewczynę też do wywiadu, także jak dzisiaj akademia, jak ogólne 3 lata i jakie plany na przyszłość?
Akademia była bardzo fajna i zabawna. Przez 3 lata bardzo podobało mi się tutaj w szkole. A plany na przyszłość? No wszystko zależy od matury tak naprawdę. Ale jakieś tam już plany są.
Młodszym polecacie szkołę?
Polecamy.
Jak najbardziej, jak najbardziej.
Dziękuję. Dzięki.
Udało się.
Teraz poproszę Was o parę wspomnień z liceum, jakieś najlepsze.
Najlepsze wspomnienia to na pewno studniówka przede wszystkim.
Nie wszyscy ją pamiętają, ale
Ale podobno było fajnie, tak z opowieści słyszałyśmy. Też bardzo sobie cenimy naszych chłopców z klasy, którzy przygotowali bardzo fajny i zacny występ na Dzień Kobiet, tańczyli nam na stole. I właśnie z tego względu polecamy nasze liceum, ponieważ dzieją się tu różne dziwne i ciekawe rzeczy.
Widzę, że jakieś kwiatuszki dla kogo podziękowania?
Dla nauczycieli, akurat ten jest dla pani Łanoszki.
Jakieś wspomnienia może masz z tą szkołą, jakieś... Powiedz coś, opowiedz.
Jak najlepsze mam wspomnienia, teraz wybaczcie, ale muszę iść.
Właśnie dzisiaj zakończyliście edukację w naszej szkole. Jakie są wasze wspomnienia z nią związane i jakie słowa chcecie skierować do młodszych klas?
Nie no, chciałbym pozdrowić przede wszystkim panią Tańculę, moją ulubioną nauczycielkę od matematyki. Na pewno super nas przygotowała do matury.
Wywierała na nas presję.
Tak. Myślę, że szkoła no godna polecenia. Nauczyciele no czasem ciężko, ale ogólnie bardzo przyjemnie. Fajnie się chodziło do szkoły, będzie brakowało, ale na pewno będziemy wracać.
Polecacie tą szkołę? Jak się podobała akademia?
No była okej.
A ogólnie cały pobyt trzyletni w szkole?
No oceniam pozytywnie. Nie było nic do... Nie ma nic do żałowania, nie?
Polecasz młodszym?
Polecam.
Jakieś słowa na pożegnanie? Podziękowania nauczycielom, nie wiem, możesz kogoś pozdrowić.
Nie.
Dziękuję.
Jak wspominają panie trzecią klasę, która właśnie dzisiaj nas opuściła?
No ja dwie trzecie klasy, miałam dwie grupy i bardzo miło. Będziemy tęskniły chyba.
No ja też bardzo miło będę wspominała. Jeszcze na razie nie mam takiego dystansu, bo dopiero niedawno skończyliśmy zajęcia, też miałam dwie grupy. Ja w ogóle młodzież lubię, więc ich też bardzo, bardzo lubiłam i życzę im wszystkiego dobrego.